Dokładny pomiar ciśnienia krwi ma kluczowe znaczenie dla utrzymania zdrowia układu sercowo-naczyniowego, ponieważ służy jako kluczowy wskaźnik czynności serca i ogólnego samopoczucia. Dokładne odczyty mogą pomóc zidentyfikować nadciśnienie i inne problemy sercowo-naczyniowe na wczesnym etapie, umożliwiając szybką interwencję i zarządzanie. Błędy pomiarowe są jednak zaskakująco powszechne, wpływając zarówno na osoby monitorujące ciśnienie krwi w domu, jak i na pracowników służby zdrowia w warunkach klinicznych. Te niedokładności mogą prowadzić do błędnej diagnozy, niewłaściwych planów leczenia, a ostatecznie do niekorzystnych skutków zdrowotnych. Ważne jest, aby zdawać sobie sprawę, że nawet niewielkie rozbieżności w odczytach ciśnienia krwi mogą mieć znaczący wpływ na opiekę nad pacjentem. Zagłębiając się w ten temat, zbadamy 5 typowych błędów, które mogą prowadzić do niedokładnych pomiarów ciśnienia krwi. Rozumiejąc te pułapki, pacjenci i pracownicy służby zdrowia mogą podjąć proaktywne kroki w celu zapewnienia bardziej wiarygodnych odczytów. Dyskusja ta nie tylko podkreśli znaczenie właściwej techniki i sprzętu, ale także podkreśli potrzebę spójnych praktyk zarówno w środowisku domowym, jak i klinicznym. Zajmując się tymi powszechnymi błędami, możemy poprawić dokładność oceny ciśnienia krwi, a tym samym poprawić wyniki zdrowotne układu sercowo-naczyniowego dla wszystkich zaangażowanych. Ostatecznie świadomość tych błędów i wiedza o tym, jak ich unikać, ma kluczowe znaczenie dla skutecznego zarządzania ciśnieniem krwi i ogólnym zdrowiem serca. Pomiar ciśnienia krwi jest rutynową procedurą zarówno w placówkach medycznych, jak i w domu, służąc jako podstawowy aspekt oceny stanu zdrowia. W środowiskach klinicznych pracownicy służby zdrowia zazwyczaj używają sfigmomanometru, który polega na owinięciu nadmuchiwanego mankietu wokół ramienia i mierzeniu ciśnienia w miarę opróżniania mankietu. Metoda ta zapewnia wiarygodny odczyt ciśnienia skurczowego i rozkurczowego. Podobnie, wiele osób monitoruje swoje ciśnienie krwi w domu za pomocą automatycznych lub ręcznych urządzeń, często wierząc, że proces ten jest prosty i niezawodny. Jednak to przekonanie może być mylące. Podczas gdy pomiar ciśnienia krwi może wydawać się prosty, różne czynniki mogą przyczyniać się do niedokładności, takich jak niewłaściwy rozmiar mankietu, nieprawidłowe ułożenie lub wpływy środowiskowe, takie jak stres i poziom aktywności. Te niedokładności mogą prowadzić do błędnej diagnozy, skutkując niepotrzebnym leczeniem lub brakiem rozwiązania rzeczywistych problemów zdrowotnych. Na przykład fałszywie podwyższony odczyt może skłaniać do nieuzasadnionego przyjmowania leków, podczas gdy niski odczyt może maskować nadciśnienie. Dlatego tak ważne jest, aby podchodzić do pomiaru ciśnienia krwi z ostrożnością i dbałością o szczegóły. Zrozumienie znaczenia dokładnych odczytów nie tylko pomaga w skutecznej diagnozie i leczeniu, ale także umożliwia pacjentom przejęcie kontroli nad swoim zdrowiem sercowo-naczyniowym.
Rozpoznając związane z tym złożoności, możemy poprawić wiarygodność ocen ciśnienia krwi. Niedokładne odczyty ciśnienia krwi mogą mieć znaczące konsekwencje, szczególnie w przypadku diagnozowania nadciśnienia tętniczego. Gdy odczyty są nieprawidłowo podwyższone, pacjenci mogą zostać błędnie zdiagnozowani z wysokim ciśnieniem krwi, co prowadzi do niepotrzebnego niepokoju i rozpoczęcia protokołów leczenia, które mogą nie być uzasadnione. Ta błędna diagnoza może skutkować przepisaniem leków przeciwnadciśnieniowych, które choć korzystne dla tych, którzy naprawdę ich potrzebują, mogą narazić pacjentów na szereg skutków ubocznych, w tym zawroty głowy, zmęczenie, a nawet poważniejsze powikłania w niektórych przypadkach. Z drugiej strony, jeśli ciśnienie krwi jest niedokładnie rejestrowane jako prawidłowe, gdy w rzeczywistości jest wysokie, pacjenci mogą przegapić krytyczne możliwości wczesnej interwencji, pozwalając na niekontrolowany rozwój nadciśnienia i zwiększając ryzyko poważnych zdarzeń sercowo-naczyniowych, takich jak zawały serca lub udary mózgu. Co więcej, zamieszanie i frustracja wynikające z tych nieścisłości mogą być głębokie. Pacjenci mogą kwestionować swój stan zdrowia, czuć się niepewnie co do planów leczenia i starać się zrozumieć konsekwencje wahań odczytów. To emocjonalne obciążenie może prowadzić do zmniejszonego przestrzegania przepisanych leków i zmian stylu życia, ostatecznie podważając ich ogólny stan zdrowia. Dlatego też zapewnienie dokładnych pomiarów ciśnienia krwi ma zasadnicze znaczenie nie tylko dla prawidłowej diagnozy i leczenia, ale także dla zwiększenia zaufania pacjentów i jasności w zarządzaniu ich zdrowiem sercowo-naczyniowym. Dokładny pomiar ciśnienia krwi ma kluczowe znaczenie dla skutecznego zarządzania zdrowiem, ale wiele osób nieświadomie popełnia typowe błędy, które mogą wpływać na ich odczyty. Korygowanie tych błędów ma zasadnicze znaczenie, ponieważ nawet niewielkie niedokładności mogą prowadzić do powszechnych błędów, które ludzie często popełniają podczas pomiaru ciśnienia krwi. Błędy te mogą wynikać z niewłaściwej techniki, nieodpowiedniego przygotowania, a nawet niezrozumienia procesu pomiaru. Zachęcając widzów do zapoznania się z tymi pułapkami, chcemy umożliwić im przejęcie kontroli nad swoim zdrowiem. Wiedza jest potężnym narzędziem, a świadomość tych typowych błędów może prowadzić do dokładniejszych odczytów i bardziej świadomych decyzji dotyczących leczenia i zmian stylu życia. W całym filmie przedstawimy praktyczne rozwiązania i wskazówki, które pomogą widzom uniknąć tych błędów, zapewniając prawidłowy i pewny pomiar ciśnienia krwi. Pod koniec będziesz lepiej rozumieć, jak uzyskać wiarygodne odczyty, ostatecznie zwiększając swoją zdolność do skutecznego monitorowania i zarządzania zdrowiem układu sercowo-naczyniowego.
Dołącz do nas, aby zagłębić się w te typowe błędy i poznać sposoby na poprawę praktyk pomiaru ciśnienia krwi. Odpoczynek przed pomiarem ciśnienia krwi ma kluczowe znaczenie dla uzyskania dokładnych odczytów. Stres może znacząco wpływać na ciśnienie krwi, często powodując tymczasowe wzrosty, które nie odzwierciedlają prawdziwego stanu zdrowia układu sercowo-naczyniowego danej osoby. Kiedy dana osoba doświadcza stresu, ciało przechodzi szereg zmian fizjologicznych, w tym uwalnianie hormonów stresu, takich jak adrenalina i kortyzol. Hormony te przygotowują organizm do reakcji walcz lub uciekaj, prowadząc do przyspieszenia akcji serca i zwężenia naczyń krwionośnych, co może podnieść poziom ciśnienia krwi. Aby złagodzić te skutki, zaleca się odczekanie od 10 do 15 minut w spokojnym otoczeniu przed wykonaniem pomiaru. Ten krótki okres pozwala ciału powrócić do bardziej zrelaksowanego stanu, pomagając zapewnić, że odczyt jest bardziej reprezentatywny dla wyjściowego ciśnienia krwi danej osoby. Stworzenie spokojnego otoczenia może obejmować siedzenie w ciszy, branie głębokich oddechów lub angażowanie się w lekkie techniki relaksacyjne. Poprzez nadanie priorytetu czasowi relaksu, osoby mogą zmniejszyć prawdopodobieństwo uzyskania fałszywie podwyższonych odczytów z powodu stresu. Praktyka ta nie tylko zwiększa dokładność oceny ciśnienia krwi, ale także sprzyja lepszemu zrozumieniu stanu zdrowia układu sercowo-naczyniowego. Ostatecznie poświęcenie czasu na relaks przed pomiarem jest prostą, ale skuteczną strategią uzyskiwania wiarygodnych odczytów ciśnienia krwi i podejmowania świadomych decyzji zdrowotnych. Postawa ciała odgrywa znaczącą rolę w uzyskiwaniu dokładnych odczytów ciśnienia krwi, a prawidłowe ułożenie jest niezbędne dla uzyskania wiarygodnych wyników. Podczas pomiaru ciśnienia krwi ważne jest, aby siedzieć prawidłowo, ze stopami płasko na podłodze i podpartymi plecami. Taka pozycja pomaga zapewnić, że ciało jest stabilne i zrelaksowane, co może przyczynić się do bardziej spójnych odczytów. Z drugiej strony, krzyżowanie nóg lub garbienie się może prowadzić do zmienionych pomiarów. Krzyżowanie nóg może uciskać naczynia krwionośne, potencjalnie skutkując fałszywie podwyższonym odczytem, podczas gdy garbienie się może wpływać na ułożenie ramienia i mankietu, dodatkowo pogarszając dokładność. Dodatkowo ułożenie ramienia podczas pomiaru ma kluczowe znaczenie. Ramię powinno znajdować się na wysokości serca, podparte na płaskiej powierzchni i rozluźnione. Jeśli ramię jest zbyt wysoko lub zbyt nisko, może to prowadzić do niedokładnych odczytów z powodu wpływu grawitacji na przepływ krwi. Upewnienie się, że mankiet jest prawidłowo umieszczony na ramieniu z dolną krawędzią około cala nad łokciem, jest również niezbędne do dokładnych pomiarów.
Zwracając uwagę na postawę ciała i ułożenie ramienia, osoby mogą znacznie poprawić wiarygodność odczytów ciśnienia krwi. Świadomość ta nie tylko pomaga w skutecznym monitorowaniu, ale także pozwala osobom z pewnością siebie przejąć kontrolę nad zdrowiem układu sercowo-naczyniowego. Wiedza o tym, którego ramienia użyć do pomiaru ciśnienia krwi, ma kluczowe znaczenie dla uzyskania dokładnych i wiarygodnych odczytów. Zaleca się, aby początkowo mierzyć ciśnienie krwi na obu ramionach, ponieważ taka praktyka może pomóc zidentyfikować wszelkie znaczące rozbieżności między nimi. Badania wykazały, że mogą wystąpić różnice w odczytach ciśnienia krwi między ramionami, a różnice te mogą wskazywać na podstawowe problemy zdrowotne. Na przykład stała różnica wynosząca ponad 10 mm rtęci może sugerować problemy naczyniowe, takie jak zatory tętnicze lub choroba tętnic obwodowych. Zrozumienie znaczenia tych rozbieżności jest niezbędne, ponieważ mogą one mieć istotne konsekwencje zdrowotne. Jeśli jedno ramię stale wykazuje wyższe odczyty, może to prowadzić do błędnej diagnozy lub niewłaściwego leczenia nadciśnienia, potencjalnie narażając daną osobę na ryzyko zdarzeń sercowo-naczyniowych. Ponadto monitorowanie ciśnienia krwi w obu ramionach może dostarczyć cennych informacji na temat ogólnego stanu zdrowia układu sercowo-naczyniowego i pomóc pracownikom służby zdrowia. Mając świadomość znaczenia wyboru ramienia i potencjalnych różnic w odczytach, osoby mogą podjąć proaktywne kroki w zarządzaniu swoim zdrowiem. Regularne sprawdzanie ciśnienia krwi na obu ramionach nie tylko zwiększa dokładność, ale także służy jako istotne narzędzie do wczesnego wykrywania potencjalnych problemów zdrowotnych, ostatecznie przyczyniając się do lepszych wyników w zakresie zdrowia układu sercowo-naczyniowego. Rozmiar mankietu do pomiaru ciśnienia krwi jest krytycznym czynnikiem, który znacząco wpływa na dokładność pomiaru. Używanie zbyt małego mankietu może prowadzić do fałszywie podwyższonych odczytów, ponieważ wywiera on nadmierny nacisk na ramię, powodując zwężenie naczyń krwionośnych bardziej niż powinno. I odwrotnie, zbyt duży mankiet może skutkować niedokładnie niskimi odczytami, ponieważ nie wywiera wystarczającego nacisku, aby skutecznie zmierzyć przepływ krwi. Dlatego wybór odpowiedniego rozmiaru mankietu na ramię jest niezbędny do uzyskania wiarygodnych wyników. Aby wybrać odpowiedni rozmiar mankietu, należy zmierzyć obwód ramienia i zapoznać się z wytycznymi producenta, które zazwyczaj zawierają zakres rozmiarów. Większość mankietów jest dostępna w małych, średnich, dużych i bardzo dużych opcjach, a użycie odpowiedniego rozmiaru zapewnia dokładne dopasowanie mankietu bez nadmiernego zaciśnięcia lub poluzowania. Właściwe dopasowanie mankietu ma kluczowe znaczenie, ponieważ bezpośrednio wpływa na dokładność odczytów ciśnienia krwi.
Źle dopasowany mankiet może prowadzić do błędnej diagnozy i niewłaściwego leczenia, potencjalnie zagrażając zdrowiu układu sercowo-naczyniowego. Wybór właściwego rozmiaru mankietu może zwiększyć wiarygodność pomiarów ciśnienia krwi. Ten prosty, ale kluczowy krok jest niezbędny do skutecznego monitorowania i zarządzania zdrowiem układu sercowo-naczyniowego, co ostatecznie prowadzi do lepszych wyników zdrowotnych. Odpoczynek między odczytami ciśnienia krwi jest niezbędny dla zapewnienia dokładności i wiarygodności. Wykonywanie wielu odczytów w krótkim odstępie czasu może prowadzić do niedokładności, ponieważ organizm może nie mieć wystarczająco dużo czasu na powrót do stanu wyjściowego między pomiarami. Gdy dana osoba wielokrotnie mierzy ciśnienie krwi, nie pozwalając na krótki odpoczynek, odczyty mogą być sztucznie podwyższone z powodu efektów resztkowych poprzedniego pomiaru, takich jak zwiększone tętno lub podwyższony poziom stresu. Aby uzyskać najdokładniejsze wyniki, zaleca się odpoczynek przez 1 do 2 minut pomiędzy pomiarami. Ta krótka przerwa pozwala organizmowi ustabilizować się, pomagając zapewnić, że kolejne odczyty odzwierciedlają dokładniejsze odzwierciedlenie rzeczywistego ciśnienia krwi danej osoby. Podczas tego okresu odpoczynku ważne jest również, aby osoby pozostały spokojne i zrelaksowane. Stres i niepokój mogą znacząco wpływać na ciśnienie krwi, prowadząc do mylących wyników. Zaangażowanie się w głębokie oddychanie lub techniki uważności może pomóc w promowaniu poczucia spokoju, dodatkowo zwiększając dokładność odczytów. Podkreślając znaczenie odpoczynku między pomiarami, osoby mogą poprawić swoje praktyki monitorowania ciśnienia krwi. Ta prosta, ale skuteczna strategia nie tylko prowadzi do bardziej wiarygodnych wyników, ale także sprzyja lepszemu zrozumieniu stanu zdrowia układu sercowo-naczyniowego, ostatecznie umożliwiając osobom skuteczniejsze zarządzanie swoim zdrowiem. Dokładne odczyty ciśnienia krwi mają kluczowe znaczenie dla skutecznego zarządzania zdrowiem, ponieważ zapewniają istotny wgląd w zdrowie układu sercowo-naczyniowego i pomagają wcześnie zidentyfikować potencjalne problemy. Wdrażając techniki omówione w tym filmie, widzowie mogą znacznie zwiększyć wiarygodność swoich pomiarów ciśnienia krwi. Od zapewnienia prawidłowej postawy ciała i rozmiaru mankietu po zapewnienie odpowiedniego odpoczynku między odczytami, praktyki te mają kluczowe znaczenie dla uzyskania dokładnych wyników, które odzwierciedlają rzeczywisty stan zdrowia. Zachęcamy widzów do podzielenia się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną, aby pomóc innym uniknąć typowych błędów w pomiarach ciśnienia krwi. Wiele osób może nie zdawać sobie sprawy z czynników, które mogą prowadzić do niedokładności, a rozpowszechnianie tej wiedzy może zachęcić innych do przejęcia kontroli nad swoim zdrowiem. Zwiększając świadomość i zachęcając do stosowania właściwych technik, możemy wspólnie poprawić wyniki zdrowotne w naszych społecznościach.
Dokładne pomiary ciśnienia krwi odgrywają kluczową rolę w zapobieganiu poważnym problemom zdrowotnym, takim jak choroby serca i udar. Uznając znaczenie tych odczytów i zobowiązując się do stosowania najlepszych praktyk, osoby mogą podejmować świadome decyzje dotyczące ich zdrowia i dobrego samopoczucia. Razem możemy pracować na rzecz zdrowszej przyszłości, nadając priorytet dokładnemu monitorowaniu ciśnienia krwi i wspierając się nawzajem w naszych podróżach zdrowotnych. Podejmijmy te kroki poważnie i upewnijmy się, że wszyscy jesteśmy przygotowani do skutecznego zarządzania naszym zdrowiem sercowo-naczyniowym. W tym filmie podkreśliliśmy kluczowe znaczenie dokładnych technik pomiaru ciśnienia krwi dla skutecznego zarządzania zdrowiem. Omówiliśmy kilka kluczowych czynników, które mogą wpływać na wiarygodność odczytów, w tym prawidłową postawę ciała, prawidłowy rozmiar mankietu i konieczność odpoczynku między pomiarami. Wdrażając te techniki, osoby fizyczne mogą upewnić się, że ich odczyty ciśnienia krwi naprawdę odzwierciedlają ich stan zdrowia układu sercowo-naczyniowego, umożliwiając podejmowanie bardziej świadomych decyzji dotyczących leczenia i zmian stylu życia. Zachęcamy widzów do subskrybowania naszego kanału, polubienia tego filmu i udostępnienia go innym, aby promować szerszą świadomość tych podstawowych praktyk. Rozpowszechniając tę wiedzę, możemy pomóc większej liczbie osób uniknąć typowych błędów i poprawić ich wyniki zdrowotne. Ponadto zapraszamy do zapoznania się z powiązanymi treściami na naszym kanale w celu dalszej nauki. Oferujemy różnorodne zasoby, które zagłębiają się w zdrowie układu sercowo-naczyniowego, zarządzanie ciśnieniem krwi i ogólne samopoczucie. Kontynuując edukację siebie i innych, możemy wspierać społeczność, której priorytetem jest zdrowie i dobre samopoczucie. Dziękujemy za przyłączenie się do tej ważnej dyskusji i mamy nadzieję, że poczujesz się upoważniony do przejęcia kontroli nad swoim zdrowiem poprzez dokładne monitorowanie ciśnienia krwi. Wspólnie pracujmy nad zdrowszą przyszłością dla siebie i osób wokół nas.